Ręka, którą lekarz leczył i przywracał do sprawności, wielokrotnie ugodziła tego lekarza, doprowadzając do jego zgonu. Doktor Tomasz Solecki zginął podczas pełnienia swoich obowiązków i leczenia ludzi. Wypełniając swoją życiową misję oraz lekarskie powołanie, złożył najwyższą męczeńską ofiarę ze swojego życia. W służbie ludziom wielu medyków, lekarzy, pielęgniarek oraz ratowników straciło biologiczne życie. W wielu innych zaś nastąpiła śmierć wewnętrzna, wypalenie zawodowe. Inni w wyniku różnych zdarzeń stracili prawo wykonywania zawodu. To przede wszystkim my, medycy, powinniśmy wzajemnie się chronić i wspierać. To głównie od nas zależy nasze bezpieczeństwo i nasza przyszłość.